Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Ja mam takie zapytanie, bo dodzwoniłam się do Świadka Jehowy.
Tak.
No właśnie, czy Świadkowie Jehowy chodzą na siłownię?
Eee, rozumiem, że pani gdzieś miała kontakt ze Świadkami Jehowy.
Nie, ja właśnie weszłam na stronę J W kropka org i tam jest właśnie napisane, że siłę daje Jehowa, gdy się jemu służy.
Tak? Oczywiście. To jest prawda.
No właśnie, no właśnie, to ty, bracie, chodzisz na siłownię, czy już nie, nie chodzisz na siłownię? Czy nie musisz, czy nie chcesz?
Eee, eee, powiem tak. Eee, widzę, że to jest dyskusja nie na pięć minut, a jestem, jestem na stadionie w Lublinie, który przygotowujemy.
Ale tak.
Jutro zaczyna się kongres.
Mhm.
W związku z tym nie mogę poświęcić czasu, a sądzę, że to jest taka dyskusja, która się rozwinie trochę dłużej.
Mhm. Ale e, chciałam się jeszcze jedno zapytać, czy na kongres można przyjechać?
Można.
I każdy może przyjechać.
Tak, na zaproszeniu jest informacja, że wstęp jest wolny.
Aha, ale nawet y, każdy, chodzi mi o to, że nawet y, jak ktoś był świadkiem Jehowy, bo ja akurat nie byłam, no ale jest wielu osób, co...
Oczywiście, że tak.
A bracie, czy, bracie, czy, czy ja, ja mogę przyjechać na kongres, bo ja wierzę w prawdziwego, żywego Boga, który daje życie wieczne, raj będzie na ziemi.
Oczywiście, że każdy, każdy ma wstęp, może usiąść i słuchać.
A wiadomo, że religii jest tysiące, a Chrystus nie, za, nie założył żadnej religii, tylko oblubienicę, żonę swoją i teraz jest wesele baranka z prawdy Jego. Ja mam dwóch braci rodzonych świadków Jehowy i oni nie rozmawiają ze mną, bo ja głoszę Chrystusa. Tego, co Maria urodziła, co, co apostoł Paweł się nawrócił. Czyli Chrystus nie jest podzielony, apostoł Paweł się nawrócił do Chrystusa.
Nie sądzę, nie sądzę, żeby ta rozmowa nasza miała sens.
Czyli nie mogę, nie mogę na kongres przyjść.
Jeśli ktoś, jeśli ktoś z Państwa, jeśli ktoś z Państwa chce skorzystać z programu kongresu, na stronie J W kropka org są informacje, w których miastach, w jakich terminach są kongresy organizowane. Zapraszam usiąść, posłuchać.
No ale wierzymy w Boga Jezusa Chrystusa, to możemy przyjść, jak wierzymy, że Jezus Chrystus jest naszym Bogiem.
Jeszcze raz podkreślam, że wstęp jest wolny, mogą wejść wierzący, niewierzący, wyznawcy różnych religii. Każdy może wejść, jeśli chce posłuchać tego, co się uczymy tutaj. Zapraszam i miłego dnia życzę.
To nawróć się do Chrystusa, będzie raj na ziemi. Bo objawienie pięć dziesięć mamy królować na ziemi. Amerykańskie Jehowa się kończy, bo to jest firma widzialna.
Także Jehowa to jest ten taki morderca, że on wkrótce zgładzi wszystkich niegodziwych. No i tak formu, formułki zrobili, bo mają w Polsce te kongresy właśnie. I jesteśmy zaproszeni tutaj, Mikołajczyka, Sosnowiec. Byłem na budowie tam kilka razy, te centrum było budowane. Także nie jestem mile widziany, bo Chrystus przyszedł, jest podane czasy, pory, Obja- Mateusza dwadzieścia cztery trzydzieści dwa, drzewo figowe, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy rok. Te pokolenie nie przeminie, aż to się wszystko spełni. No i świadkowie odgrywają właśnie, nie są owcami, co zginęły z domu Izraela, albo są, ale nie chcą być, bo idą za Jehową, a nie za pasterzem Jana dziesięć szesnaście, za Chrystusem. Prawdziwym pasterzem i królem, który jest w niebie królem, dostał królestwo od swego ojca, ale to nie Jehowa amerykański, czyli jego ojciec, Mateusz jedenaście, dwadzieścia pięć do trzydzieści. Wysławiam Cię, Ojcze, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi, świadkami Jehowy, adwentystami, baptystami wolnych, a objawiłeś się prostym ludziom, szczerym, prostolinijnym. Przyjdźcie do mnie, czyli do Chrystusa, a sługa nieużyteczny będzie wyrzucony w ciemność, bo zobaczą, jak Judasz zobaczył, co zrobił. Także my służymy u Chrystusa, Dzieje Apostolskie jeden osiem, jesteśmy sługami, żeby świadkowie Efezjan pięć czternaście mogli się wybudzić i nie być pionierami, lecz aniołami, Mateusz dwadzieścia cztery trzydzieści jeden, bo Łukasza dziewiętnaście dwadzieścia siedem, tych, których nieprzyjaciół, którzy nie chcieli, bym ja był nad nimi królem, czyli Chrystus jest królem nad królami. Przyprowadźcie tu i zamordujcie na moich oczach. Czyli Judasz tam też zrobił, co zrobił. Po prostu zdradził prawdę Chrystusową. Dzieje Apostolskie, czwarty rozdział od dziesięć do dwunastu. Tylko w tym imieniu jest zbawienie, a nie ma zbawienia w tym imieniu. To jest widzialna, e, widzialna organizacja. Tu Maria Jeziorańska, świadek Jehowy, nie żyje, bo Jehowa uśmierca wszystkich. To są religie w świecie, oni też są w świecie i to jest ich służba królestwa, ale królestwo Jehowy. A Chrystus jest królem. I Chrystusowi królestwo nie będzie odebrane, bo będzie mu teraz dane i jego poddani, czyli słudzy, bo Chrystus ma prawo królewskie. Galacjan sześć dwa, prawo Chrystusowe, Jakuba drugi rozdział od trzy do dwanaście, trzynaście, prawo królewskie, nie pańskie. No i Chrystus jako cieśla buduje ten dom duchowy, tą prawdę, która jest nieśmiertelna, jako król, objawienie dziewiętnasty rozdział, król nad królami, napis na biodrze, na szacie. No i daje też królestwo tym, co będą jemu służyć, bo on dostał królestwo od swego ojca.
Yy, Łukasza dwanaście trzydzieści dwa, nie lękaj się, mała trzódko, i że upodobało się Ojcu dać wam królestwo. Także On otrzymał królestwo od swego Ojca, a On daje nam, przekazuje królestwo, daje. Poprzez to, że chcemy Go słuchać sto procent, Mateusz siedemnaście pięć, Jego słuchajcie, bo Jego Ojciec, czyli nasz dziadek się cieszy, jak my czcimy Syna, Jego Syna, czyli Jego Syn stał się naszym Ojcem. Hebrajczyków dwa trzynaście, oto ja i dzieci, które dał mi Bóg, czyli nie Jehowa amerykański. Chociaż w przekładzie Nowego Świata wpisali Jehowa, to tutaj, gdy ja tam byłem sześć lat u Świadków Jehowy, tak, i w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku w marcu, jak coś mi się wydaje, w marcu mnie wykluczyli, Jana szesnaście dwa, czyli oni mnie zamordowali w sensie duchowym, że mam zginąć w Armagedonie, bo Jehowa mnie uśmierci. Tak, oni w to wierzą, w tą śmierć, że ich Bóg jest taki morderca, że nawet raju nie będzie, bo to zniszczy. To są od nich broszurka i, i te malunki, że oni głoszą literę prawa i to robią. Jako statyści są dobrzy. Rzymian dziewięć siedemnaście, dlatego oni na razie mają czas łaski i faraon tak samo, po to zostawiłem cię przy życiu, żeby wsławić swoje imię, czyli dziesięć plag na faraona Chrystus dopuścił. Ale pierwszy Koryntian dziesięć cztery, ta skała, co pili na pustyni, to był Jahwe, czyli Chrystus, nie Jehowa, amerykańska firma, bo świadkowie wyszli z katolicyzmu, objawienia osiemnaście cztery, ale drugi Koryntian szósty rozdział od czternaście do osiemnastu nie chcą wyjść, żeby przyjść do Chrystusa, żeby być synami, córkami Chrystusa, Boga Wszechmogącego. Bo nawet Chrystus jest Bogiem Wszechmogącym, bo dostał wszystkie tytuły od swego Ojca, który jest jedynym prawdziwym Bogiem z Boga prawdziwego, tak? Czyli dla nas, dla rodzaju ludzkiego Chrystus jest tym królem, nie Panem. I Jana dziewiętnaście piętnaście, bo Panem jest Pan Cezar od podatku, bo jest państwo, religia, ekonomia. No i rodzina, mąż, żona, dzieci, ale świadkowie głosząc Jehowę i zakładając tam te zbory Jehowy, sale królestwa, to rozbijają rodziny z religii katolickiej czy z innych opcji. Dlatego religii jest tysiące, tak Matki Boskie, tysiące Matek Boskich, ale Bóg jest jeden. Słuchaj Izraelu, tym Bogiem dla rodzaju ludzkiego jest Chrystus, nie jakaś tam Matka Boska piekarska, czy jakaś tam religia Świadków Jehowy, czy adwentyści, czy baptyści. To są sekty, tak jak faryzeusze i saduceusze. Jedni wierzyli, żyli zmartwychwstanie, drudzy nie wierzyli. I teraz każdy ma troszkę tego Pisma Świętego i popisywane swoje wierzenia, w które wierzą, ale nie mają pełni całości planu zbawienia. Chrystus ma trzech świadków, uczniów swoich. Ja jestem uczniem Chrystusa, Mateusz dwadzieścia trzy jeden, bo Jezus ma uczniów, Jan Chrzciciel miał uczniów, Mojżesz miał uczniów, faryzeusze mieli swoich uczniów, no ale teraz Jezus ma uczniów, Mateusz dwadzieścia trzy osiem jako jeden nauczyciel. I kto nie ma Chrystusa za nauczyciela jednego, no to drugi Piotra, drugi rozdział, Od jeden do trzy. Jest po prostu sprzedany w naukach fałszywych nauczycieli za swoje własne pieniądze i za to, że zawierzył tym fałszywym nauczycielom, tak? Bo ja tam byłem sześć lat i wiem, że nasze serca są zdradliwe, Jeremiasza siedemnaście dziewięć, ale Jeremiasza siedemnaście pięć, kto idzie za człowiekiem, jest przeklęty. Czyli za mną nie idźcie, ale idźcie za Chrystusem, możecie współpracować z nami. Stańcie się naszymi naśladowcami, jak ja jestem naśladowcą Chrystusa. Urszulka i Zbyszek.
Objawienie jeden, osiem.
Objawienie jeden osiem, tutaj. Jam jest alfa, omega, mówi Bóg prawdziwy, ten, który jest, który był, który przychodzi, wszechmogący. Tu dalej Jehowę, to jest firma.
No i tu właśnie chciałam, siedemnasty.
siedemnasty.
Że...
Gdy, gdy go zobaczyłem, upadłem u jego stóp jak martwy.
No dalej. A.
dziewiętnasty.
Nie, to jest jeszcze siedemnasty. A on położył...
Aha, a on położył na mnie prawą rękę i powiedział: nie bój się, ja jestem pierwszy, ostatni. Ten, który żyje, umarłem, czyli oni go zamordowali, bo nie umarł, ale teraz żyję i będę żył wiecznie, mam klucze śmierci i grobu. Spisz, spisz więc to, co zobaczyłeś i to, co jeszcze, a także to, co się stać potem, stanie potem.
No to świadkowie by właśnie zrozumieli, że tu jest alfa, omega, pierwszy, ostatni, że tu chodzi o Chrystusa.
Tak, i tutaj te siedem gwiazd w ręku trzyma Chrystus, siedem zborów i ostatnia gwiazda, czyli Henryk Szymczak, bo to jest to jest ten siedmiu zborów ref, aniołów reformatorów i tutaj szesnasty właśnie w prawej ręce miał siedem gwiazd i z, z jego ust wychodzi ostry, ostry długi dwusieczny miecz, a jego twarz była jak słońce, które świeci pełnym blaskiem. Czyli Chrystus ma ten miecz prawdy, to jest objawienie dziewiętnasty rozdział, Król nad królami. No i, i Chrystus, zobacz, tu szesnasty rozdział objawienia, zobacz. Bo tej religii to zrobili z wiary, a wiara to jest Hebrajczyków jedenasty rozdział właśnie. Także świadkowie mają widzialną organizację fałszywych proroków i oni są wrogami Chrystusa, którego my głosimy.
Ale jeden szesnaście? Obie.
szesnasty rozdział.
szesnasty rozdział, dobra.
Tak.
Jest. I usłyszałem.
No i siódmy anioł właśnie tutaj, szesnaście, to jest w szesnastym rozdziale to jest tych siedmiu aniołów, co miał te gwiazdy. I ten siódmy anioł, tu są wersety wpisane, Henryk Szymczak dał nam błogosławieństwo i wylał czaszę, stało się, czyli w powietrze zakłamanie, w telewizji, w religia, wszędzie zakłamanie. I tutaj siedemnaście sześć zobaczyłem, że ta kobieta była pijana krwią świętych, krwią świadków Jezusa. Dzieje apostolskie jeden osiem, czyli Jehowa jest kobietą, Jehowa morduje właśnie świadków Chrystusa i Walek Gesa już nie żyje, bo Jehowa go wy, Także tutaj jest siódmy anioł opisany i on miał objawienie tego sądy Golgoty, owce, co zginęły z domu Izraela i kozły. Mateusz dwudziesty piąty rozdział, piąty, szósty werset, że one wszystkie zasnęły, o północy Chrystus przychodzi, wybiera właśnie tych aniołów. Objawienie dwadzieścia jeden, dwanaście, jestem z dwunastu aniołów, Urszulka jako perła. I jest wielki ucisk zakłamania. Jak ktoś przyjmie prawdę Chrystusa, tego prawda Chrystusowa wyzwala, bo Chrystus wybiera przed zarzemię świata, na którym Chrystus buduje na skale tą prawdziwą prawdą nieśmiertelne życie, co Adam stracił, raj na ziemi, bo nie przychodzi tak, jak sobie człowiek myśli. Królestwo Boże przychodzi wtedy, jak sto procent zaufamy dla Chrystusa. Błogosławimy.
Błogosławimy.